Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Kris Rolnik miał już tu być. Miał już tu być z opryskiwaczem, na razie z nogami. O, jechał to jak jakiś cajmer. No i dobra, co z tą kukurydzą na tej Świdnicy? Łapie, łapie. Kiedy był oprysk? Piątek i sobotę. Mija tydzień. Pesz trochę przysiadł. Pamiętacie, co wam mówiłem, że przeniósł mi pole? Oto są skutki. To są skutki. I teraz tak idę i zaglądam. Czy oprysk jest, na szczęście. Na szczęście. Czy brać, wiecie, opryskiwacz ręczny, bo to jest tak wyćwiartkowane. Czy brać opryskiwacz, wlewać tam, nie wiem, 100 litrów. 100 litrów i heja tutaj, no bo to ten pasek jest, o tak, tu jest. Musiałbym to zrobić za dnia. Może jak przyjadę, szybko wleję, to bym jeszcze przyjechał za dnia, ale chciałem jeszcze sobie zrobić tutaj odżywianie tej kukurydzy. Mam i cynk, mam i mangan. Póki jeszcze ona to jakoś żyje. Tak się prezentuje tutaj. Nie jest źle. To jest na polskim tanim fosforze. Ale widać, że tak bezorkowo ten azot był wylany i wydaje mi się, że on tutaj jednak trochę, trochę uciekł. Choć nie powinien, bo przecież to był mieszany. No ale może te pole też azotu ma mało i dlatego tutaj mogła być większa dawka, ale już nie było z czego, bo się skończył i tak dokupowałem jeden opryskiwacz. No i tak jest tutaj, o, tu, tu, tu. Taki pasek. Tu gdzieś nie wiem, co się stało. Ja tu chyba w ogóle już przeszedłem na te ręczne sterowanie, bo ja się w którymś momencie kapnąłem. No już rządki widać ładnie. Kapnąłem się. Tacy klienci się zdarzają. No ogólnie, no tutaj system bezorkowy i to i tak uratował tą kukurydzę, bo tu jest naprawdę ta, no górka jest. Gdzieś tam jeszcze słońce pięknie tu klapie. No i teraz ma Chrisu dylemat zaś. Czy tak, czy tak. No i tu jest czysto. Czy brać te aminokwasy, jechać dzisiaj jedną beczkę trasnąć. I tak nie dojadę.
Byśmy zobaczyli, czy jak dostaną aminokwasy, to wszystkie odżywki takie lebiody, nie lebiody, to głównie lebiody od groma. Czy ten Zagran sobie poradzi z nimi, czy sobie nie poradzi. No i tu jest ewidentnie taki ponad 3-metrowy. No tyle mnie przeniósł. Ja to sobie mogę zmierzyć. Tu widać, o co mi chodziło z tymi kołami. Widzicie, tam gdzie skos, to już jeszcze dziś jak ciaśniej posiane, no to już w ogóle się nie mieści, no ale dobra. 1, 2, 3, 4. No i to. To na 3 metry znowu zostanie dziura. No i taka to robota, nowoczesność. Kto by tu się spodziewał, że on taki numer wywinie? Ja się nie spodziewałem, ale widzicie, jest to widoczne. Tu już popalone, popalone i miałem to wcześniej, ale jeszcze nie widziałem po prostu różnicy, bo to było duże. Ale no coraz, coraz fajniej. Na górze jeszcze chyba lepsza ta kukurydza niżeli na dole. Bo tam ta piąta klasa jest. No i tak tu wygląda, i tu oset, i to. Nawet ten oset troszkę tam kręci. No tutaj chyba 2 litry to byłaby bomba. No i tu jest taki pas i teraz nie wiem, no. Chyba trzeba jechać z amino, a taki pasek po prostu wziąć ten opryskiwacz. No i iść i pryskać ręcznie, bo to ja z poziomu opryskiwacza tego nie powycinam, bo to jest o jakieś 1,5 metra, tu jest 4 metry. Ale zobaczcie teraz, jak konkuruje tutaj już ta kukurydza, te koczubki widać w tej lebiodzie. No, szkoda, że ten ona tak krótko, bo by się człowiek pobawił tutaj w wyprawienie. Poczaskałby 3 lata kukurydzę, poczaskałby sobie 2 lata pszenicę. Znowu gdzieś tam kukurydzę by wplątał, bo te osty to ten Zagran tylko je poszczypie, poszczypie, najprawdopodobniej je potem puści. Tak mi się wydaje, bo tam jest średnio wrażliwy. No i tutaj też o taki paseczek jest. No ogólnie no już widać, coś widać, idzie ta kukurydza, ale jest naprawdę taki beton. Tu po prostu nawet te dołki to są najprawdopodobniej ze znacznika. No ale cały ten syf tutaj co był, cała ta masa, no uratowała tutaj tą kukurydzę moim zdaniem. No na górce tam taki jest bida, już nie będę tam szedł, idę na dół. Tu taka łączka była, to też tam dosialiśmy, o.
Dosialiśmy. Mówię, no na ryzyko. Mówię, zawsze tam parę źbieł zostanie, tam tylko poszedł sam azot i coś tam jest i jej nie ma, bo to też było tylko talerzówką, bo tam jakieś, nie wiem, jakieś wielkie chyba kamienie czy coś, no tam troszkę powyciągałem. Nie wiadomo też tutaj, co tu ludzie przywozili. No tak to wygląda, tu też jest taki mijak, no i ja go z poziomu opryskiwacza nie zrobię i chyba z tamtej strony było dobrze, tam już od tamtej strony domów, o tam od góry, od strony domów to już skończyłem do tamtąd. Jeszcze raz włączyłem sobie, żeby on mi jeszcze raz narysował to uwrocie i już tam powinno być w porządku, moim zdaniem jakiś, może to jakiś niewielki gdzieś tam tylko na tym łączeniu. Tam mi się udało. No ja tutaj może szczęście, że ta kukurydza poszła, bo to naprawdę jakieś zboża, to wszystko są jakieś trawy, nie trawy. Tutaj nikosulfuron naprawdę będzie miał co robić. No i tutaj właśnie jest ta łąka. I to było dotalerzowane, dorobione, żeby to był już jeden kawałek. <clears throat> Nie wiem, dlaczego tutaj to było zostawione. No i zobaczcie, jak jest śmiesznie, wchodzimy w łąkę i patrzcie, jaka kukurydza. No ale tu gdzieś akurat tak, że wolna. No i mówię, tutaj właśnie dałem ciała z tą trawą i z tym perzem, tak? Bo się spóźniłem i podejrzewam, że część kukurydzy tutaj w ogóle była. Była, o, tak, tu jest i ją po prostu zagłuszyło. Nie wiem, czy z tej trawy w ogóle jeszcze cokolwiek wyjdzie. Może jeszcze coś tam będzie z tego. Część mi się wydaje, że też tutaj jednak popłynęła tych, bo to wiecie, już talerzówką nie było to przerwane, nic tutaj, o, też łączenie. No coś tam jest, no. Szału nie ma, to nawet nie wiadomo, jak tu jeździć po tym. No na dole było bardzo źle. A może w sumie idę po tej trawy, to chociaż mi te... No jeszcze jakieś cegłówki się tutaj zdarzają. Nie, właśnie nie wiem, o co to chodzi z tym. No ale nic. No, to coś się przebija, no. Temperatura może nie sprzyja dla kukurydzy, ale sprzyja temu, żeby to się wszystko siadało, bo wiecie, opryski to, ale my tu jakoś jest tak mało. No źle się na pewno przykryła to 100%. Najprawdopodobniej, no to takie przedbiegi jakby są. No ale tutaj już coś jest. No to dobra, to ja w furę idę, mieszam. No i będę jednak jechał z tymi aminokwasami, bo jak to jest taki trudno. Ręcznie to będę lał i lał, ale dawkę zrobię. Dawka jest, jak było. To sobie czeka, pomieszam w bańkach, poczepię i sobie tu przyjadę autem. Wezmę sobie kilka baniek i opryskiwać i nawet o, tu chyba jakiegoś byka też strzelił.
Choć to możliwe czy niemożliwe? Wszystko możliwe, bo jak przeniósł, to przeniósł całość. Także to też można by powiedzieć, że może być niedopryskane. Tak? W sumie nie. Tu będzie ok, bo dlatego, że mi to tam do tego słupa, tak, o. Do tamtąd kończyłem, czyli tu powinno być już wszystko w porządku. No to jest najprawdopodobniej chyba bylica z tego, co kojarzę. Tak mi to przynajmniej kolega mówił, no to zobaczcie, co tutaj tego jest mnogo. No nie ma tutaj ta kukurydza lekko z tymi chwaściorami, bo one i piją wodę i zabierają jej światło. I tu jest mniejsza, no niestety. Cała ta gwardia płynie z tej góry, to płynie na dół, tak? I na dole największy shit jest. Tu jeszcze mi zostało trochę, no to sobie wziąłem, tak się wystawiłem. 3 te i tutaj sobie opryskałem jeszcze miedzę i no i tak to wygląda. To ja pakuję się w samochód i lecę. Lecę po opryskiwacz, no i wpadam tu za aminokwasami. Nie wiem, czy będziecie chcieli z tego film. Nie wiem, czy znowu nie będzie późno, bo to już jest chyba po 20. Nim dojadę, nim tu przyjadę, będzie 21. No to może jakiś pierwszy wjazd nagram. Tak to wygląda. Słońce już klapie, zaraz go nie będzie. Pozdrawiam.